Państwo, dzień dobry, witam na konferencji prasowej po pierwszym wiosennym zwycięstwie piłkarzy GKS Tychy. Z nami trenerzy obu ekip, proszę o pomeczowy komentarz. W pierwszej kolejności trener zespołu gości, pan Dariusz Wójtowicz.
Gratuluję przede wszystkim trenerze zwycięstwa. Myślę, że w przekroju całego spotkania absolutnie zasłużonego. Nie wiem, co się stało z moimi zawodnikami w pierwszej połowie, gdzie tkwi problem. Do tej pory tych bramek nie straciliśmy, a tu w jednym meczu aż 5, czyli gdzieś wyrównaliśmy to, co działo się w poprzedniej rundzie. Natomiast co do samego meczu, na pewno pierwsza połowa to była deklasacja ze strony przeciwnika naszej drużyny po szeregu błędach, bardzo prostych czasami. Zakończono tą wspaniałą bramką, kunsztem zawodnika na 4-0. Natomiast druga połowa, jakbym powiedział, że ten mecz miał dwie różne odsłony, bo druga połowa zupełnie inna w naszym wykonaniu. Myślę, że gdyby Cholewiak strzelił nie w poprzeczkę, a w bramkę na 4-2, rzut karny na 4-3. Oczywiście to można gdybać, ale sam przebieg spotkania na pewno byśmy tutaj z twarzą wyszli z tego meczu. A tak dostaliśmy znowuż bramkę na 5 z prezentu wyprowadzenia piłki, z takiego lekceważącego podejścia do tego i wynik jest taki, jaki jest. Musimy go przyjąć na klatkę. Tym meczem ani się nie utrzymujemy w lidze, ani nie spadamy. Będziemy dalej walczyć. Tak to jest w piłce nożnej, że raz się wygrywa, raz remisuje, raz przegrywa. Szkoda, że mówię dzisiaj w takim dużych rozmiarach, bo to na pewno chluby nam nie przynosi. Ale walczymy dalej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerze. GKS Tychy i trener Jan Żurek.
No trudno się nie cieszyć z wygranej jeszcze w takich rozmiarach. Ja pierwszy raz w tym tygodniu miałem do dyspozycji całą kadrę i wierzyłem w chłopaków, że ten potencjał w tym zespole jest. Na pewno ten wynik przerósł jakieś oczekiwania, chcieliśmy się przełamać, a przede wszystkim wygrać to spotkanie. Nie ulega kwestii, że jeszcze musimy pracować. To dopiero jest mały krok. My walczymy o życie, walczymy o utrzymanie, taki jest nasz cel, ale na pewno to zwycięstwo doda wiary drużynie, doda Powiem, doda takiego pozytywnego charakteru w kolejnych ciężkich spotkaniach, bo każdy mecz jest bardzo ciężki. Dziękuję chłopakom za szczególnie tą pierwszą połowę, bo to był rzeczywiście tajfun i piękne bramki, i piękne akcje, ale mówię, życie toczy się dalej już. Musimy myśleć o kolejnym spotkaniu, które nas czeka w Chojnicach. Bardzo ciężkie spotkanie też z drużyną, która też broni się przed spadkiem. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Mam jakieś pytania? Śmiało.
Krzysztof Romer, Sport, do pana trenera Żurka. Dzisiaj pan mówi o tajfunie, ale tym tajfunem były przede wszystkim chyba gra skrzydłowych, tak?
Proszę?
W tej pierwszej połowie Paweł Rutkowski w tych pierwszych fragmentach dzisiaj wyczyniał cuda. To jest ten klucz, bo w poprzednich spotkaniach ta gra skrzydłami chyba nie wyglądała tak, jak pan sobie tego oczekiwał.
No na pewno nie, myśmy dwa mecze żeśmy zremisowali, dwa mecze żeśmy przegrali, ale tak jak powiedziałem, po okresie przygotowawczym bardzo ciężkim, było kilka kontuzji, ja ciągle nie miałem do dyspozycji tych zawodników, którzy nadawali ton w tych meczach kontrolnych. To czy tak samo skrzydłowych. Paweł jest zawodnikiem bardzo dynamicznym, bardzo szybkim, ale on też miał przerwę i to nie tylko on, kilku zawodników miało przerwę, oni jeszcze muszą nad sobą pracować. Też chyba pan widział, że dokonałem zmian nie takich, że ja je, prawda, prowokowałem, ja to robiłem, tylko zawodnicy. Tak się umawialiśmy, że zawodnicy, robisz swoje, wszystko z siebie dałeś i wtedy schodzę. Tak też było dzisiaj. Oni to, co mieli, to zrobili. Szczęsny strzelił dwie bramki, Rutkowski świetnie asystował, więc... Ale ja mówię, oni jeszcze muszą pracować nad wieloma sprawami.
Dziękuję. Mam jakieś pytania jeszcze?
Tadeusz Musiał, Radio Katowice, panie trenerze, ja mam do pana, bo to rzadkość, żeby w przerwie przeprowadzać już wszystkie trzy zmiany, ale podejrzewam, że to taki efekt tej pierwszej połowy, czyli 0-4 i gdyby mógł pan wymienić więcej graczy, to pewnie by się pan na to zdecydował.
No sam sobie pan odpowiedział na to pytanie.
Czyli tak było.
Widać było, jaka jakość zawodników w tej połowie była i faktycznie no tak się zdarza. No słabszy dzień. Cóż, co mogę więcej powiedzieć? Tak było.
Panie trenerze, a jak Marek Bartosik, Puszcza Niepołomice. Panie trenerze, a jak pan skomentuje fakt, że jednak z tych 8 zawodników, którzy w pierwszej połowie zostali na boisku, zostali w drugiej połowie na boisku z pierwszej, jednak zagrało zupełnie inaczej jak Puszcza w drugiej połowie. Jakiś krótki taka tajemnica tego, co powiedział pan im w szatni, bo naprawdę wyglądało to tak, jakby zupełnie Zawodnicy wyszli na drugą połowę.
Tajemnicy szatni na pewno nie będę zdradzał, natomiast tak się gra, jak przeciwnik pozwala i w pierwszej połowie przeciwnik nam na wiele nie pozwolił, a my sami prowokowaliśmy go do tego, żeby popełnialiśmy błędy i zachęcaliśmy do tego, żeby nam włożył 4 bramki. Natomiast w drugiej połowie przeciwnik pewnie zadowolony z tego wyniku, jakby trochę się cofnął i to pozwoliło nam na trochę więcej miejsca. Być może napięcie zeszło ze strony naszej, prawda, jakieś, nie wiem, zdenerwowanie, to dało chłopakom troszeczkę więcej jakby takiej swobody i stąd takie wrażenie, no pewnie, ale to też nie upatrywałbym tego w tym, że ci, co grali w pierwszej połowie, zostali zmienieni, to są zupełnie słabi zawodnicy, a ci, co weszli, znowuż idealni, bo to też tak nie było. No, tak bywa czasami. Szkoda, że w dzisiejszym dniu tych słabych punktów mieliśmy wiele w zespole, zwłaszcza w pierwszej połowie, tak? I to się złożyło na ten wynik.
Dziękuję. Rozumiem, że to było ostatnie pytanie, a więc do zobaczenia na kolejnym meczu w Jaworznie. Dziękuję bardzo.